Witam w drugiej części budowy tego pięknego, cudownego, latającego silnika <laughs> Bee Killer, czyli pszczoła zabójca. W dzisiejszym odcinku gościnnie wystąpi flat aluminium z firmy Italeri. Zostanie ono tutaj podrasowane znaczną ilością thinera, czyli rozcieńczalnika. Oczywiście głównym aktorem dzisiejszego przedstawienia będzie Raptor. Raptor, który potrafi ukąsić i to dosyć boleśnie. Czy generalnie potrafi ukąsić jego tutaj ta <laughs> końcówka. Co my dzisiaj będziemy robić? Jak widzicie tutaj na załączonym obrazku mamy już powycinane elementy. Postanowiłem, znaczy po analizie zdjęć uznałem, że najbardziej odpowiednim materiałem do budowy tutaj tego płatowca, pomijając drewno oczywiście, będzie aluminium, więc postanowiłem, że wnętrze będzie po prostu w kolorze aluminium, czyli będzie oddawało to mniej więcej jak było tam. Generalnie w zapiskach znalazłem, że to były rury spawane, stalowe, ale aluminium jest lżejsze, także tak to mogło być. No pewnie części jakieś z aluminium się tam znalazły, jakieś blachy aluminiowe i tak dalej, bo nie wierzę to, że wszystko było robione ze stali, bo to dosyć ciężkie wtedy by było. Poza tym mamy do czynienia z projektem, co by było gdyby. On nigdy nie powstał, więc moje założenie jest takie, że bierzemy aluminium i <laughs> robimy z aluminium. Co będziemy robić? Tutaj wnętrze kabiny mamy, tutaj elementy, to wszystkie do malowania będą. Tutaj to, co wycinaliśmy i co teraz tak w miarę ok wygląda, to są drzwi. <laughs> Samolot miał drzwi, tak, serio. Jest nawet zdjęcie, jak tam pilot wsiada do tego. Znaczy replika też jest zrobiona i replika też ma takie drzwi, więc spoko. Co dalej? No cóż, no weźmy się za malowanie, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Troszeczkę kamera jest znowu troszeczkę inaczej umiejscowiona niż zazwyczaj. Zazwyczaj mam z góry, ale tutaj pod takim kątem to myślę, że będzie to wszystko lepiej widać. Czemu wybór padł na farby Italeri? Z tego względu, że miałem je pod ręką. Mniej więcej taka sama ilość rozcieńczalnika jak farby. W tej chwili ląduje. No nie wiem, dam radę to pokazać.
Przy pomocy pipety sobie tutaj ładnie wszystko rozmieszaliśmy. Te bąbelki to nie jest wracająca się farba, nie jest zatkana dysza, więc nie ma się co bać. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi z tym tematem właśnie Raptor. No, jest w miarę ok. Ok. Nie wiem, palec mi się męczy. Zużywa dość dużej ilości powietrza. Całość już poszła. Pragnę zwrócić uwagę, że ja tak naprawdę Raptora nie znam. To jest mój drugi kontakt z nim, także zabawa jest przednia, więc jeżeli ktoś ma jakieś uwagi, że coś nie tak i tak dalej, to trzeba wziąć to pod uwagę, że inaczej jest, jak się pracuje aerografem, który znamy, lubimy, wiemy, znamy jego wszystkie bolączki, a co innego, jeżeli mamy coś zupełnie nowego.
Ok. Jeszcze zobaczymy, czy da radę poprawić tutaj. Jeszcze patrzę, czy o czym zapomniałem, co zostawiłem. Drzwi zostawiłem, ale drzwi dobra, to następnym albo w sumie. O, zaraz, moment. Ok, kontynuujemy. Dobra, słuchajcie, mniej więcej, no jest pewien problem, bo to jest farba metaliczna, no ale zobaczcie. Źle nie jest. Źle nie jest, ale nie jest to jakoś idealnie.
Drobinki po prostu osadzają się pewnie na igle, trzeba by ją wypolerować, bo ona nie była w żaden sposób polerowana i podejrzewam, że będzie lepiej. Dobra. Kleksy można robić, spoko. Dobrze, to by było chyba na tyle. Tak jak widzieliście zresztą na załączonym obrazku, źle nie jest, źle nie jest, można malować odpowiednio rozcieńczoną farbą. Super też nie jest, bo wiadomo, że tutaj po prostu są drobinki farby, które mogą się po prostu osadzać na iglicy. Musiałbym to teraz wszystko rozebrać dokładnie, wyczyścić, ale tutaj jak na pierwszy raz, <laughs> na takie pierwsze poważniejsze malowanie tym aerografem, to nie jest źle. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu i do zobaczenia w następnym odcineczku.